Witajcie kochani. Na początek prezentacja mojej wspaniałej kurtki. Zobaczcie, jaką mam fajną kurtkę. Mam nadzieję, że widać. Po prostu czekałem prawie rok na nią i została wymalowana. I mam taką fajną koszulkę, zobaczcie. Po prostu koszulka, która pokazuje tutaj moich trzech synów. <laughs> Także nie mogłem jej nie kupić. A temat w ogóle no, całkiem inny. Powiem wam, że jak coś się pojawia, jakieś pytanie, jakaś kwestia, to wtedy dopiero pojawiają się słowa. Bo tak to można się szwendać po tym lesie i cieszyć się w ciszy umysłu, a słowa generują więcej słów. Kiedy ktoś zapyta, czy pojawi się jakiś temat, fajnie jest, jeżeli się chce, jeżeli się czuje, wyrazić to, jak się to postrzega i nie mówiąc, jak ty masz postrzegać, bo daleki jestem od tego, by mówić komukolwiek z was, jak postrzegać życie. To wszystko, co nagrywam, to tak naprawdę jest wyrażaniem tego, co mi gdzieś tam się przejawia i jak na to w takim rozwoju odkrywam, patrzę, widzę. Kochani, mamy takie w przestrzeni tematy jak to, że są różnego rodzaju rasy, różne istoty, i fizyczne, i niefizyczne, i jedne są takie, drugie są takie, bardziej przyjazne, mniej przyjazne i dzieją się różnego rodzaju rzeczy. Chciałem z wami się podzielić tym, jak to widzę, bo tak naprawdę nie widzę różnicy. <laughs> Ale o co chodzi? Tak jak patrzymy na nasze spotkania z innymi istotami ubranymi w ciała ludzkie, w te awatary i spotykamy się z różnymi wibracjami, z różnymi odsłonami życia, różnymi tendencjami, które przejawiają się przez tych awatarów, które są bardziej kontrolujące, są bardziej takie miękkie, twarde, są takie pełne miłości, są takie wspierające, są takie neutralne, są takie przeróżniaste odsłony naszego ludzkiego bycia tutaj na tej ziemi.
I możemy spotkać się, że o, tutaj z tym mogę zatańczyć, z tą mogę zatańczyć, z tą nie bardzo, bo to ruszamy się i płynnie, i sztywniej, i w kontekście codzienności czasami jest to bardzo pudełkowate i sztywne, a czasami jest to elastyczne, jest takie otwarte, zamknięte. No słuchajcie, tych odsłon naszych ekspresji bycia w tym awatarze jest mnóstwo. One oczywiście są opakowane różnymi murkami, murami, krzakami, kolcami, albo zapachami, kwiatami, ogrodem. No to jest po prostu bajka taka, że spotykamy się z różnymi odsłonami w codzienności tu na ziemi. I to jest piękne. I piękne, normalne jest to, że z jednymi nam bardziej po drodze, z innymi nam mniej po drodze. Chodzi tak naprawdę o sposób, poza tym, jak one się przejawiają, czy sztywno, czy elastycznie, czy tak w zacisku, czy w rozluźnieniu w ciele, to poza tym to jeszcze kwestia, jak filtrujemy rzeczywistość i patrzymy na innych, jaki mamy światopogląd, więc to też nas magnetycznie bardziej przyciąga do pewnych grup, czy pewne grupy w swoim sztywnym myśleniu nas odpychają. Tak naprawdę to widzimy mega grę naszego ego umysłu, który tworzy tą iluzję, tworzy tą grę, ten teatr życia. I wiecie, jak działa umysł. Jeżeli on jest taki bardzo, bym powiedział, w swojej funkcji zraniony, to będzie bardziej kontrolował, będzie bardziej kostniał. Chociaż to jest też, to ma dużo różnych warstw i powodów. To nie jest tak, że tak jednoznacznie powiem, że to jest tak czy inaczej. Jeżeli ten umysł jest rozluźniony, otwarty, będzie też to wyglądało całkowicie inaczej. I to jest takie no, towarzyszące nam przez życie, że my uczymy się tak naprawdę rozluźniać. Nie sztywno trzymać coś, przywiązywać się, bo umysł tak się przywiązuje i już nie widzi siebie, znaczy inaczej, zasłania nam widzenie siebie poprzez to, że się zaciska, chce kontrolować i chce, no właśnie, czegoś się trzymać. A tutaj tak naprawdę przyszliśmy nadzy i odejdziemy nadzy, ale życie w tym całym chwytaniu się różnych rzeczy no, nam tak różnie towarzyszy i przychodzą różne doświadczenia.
I widzicie, i to jest takie fajne, że przyglądamy się i oczywiste jest i każdy to wie, że z jednymi nam po drodze, z innymi nam nie po drodze. To nie oznacza, że ktoś jest gorszy czy lepszy. Każdy odgrywa swoją rolę. Każdy w swojej ekspresji, magnetycznej ekspresji przyciąga coś, co się przejawia wokół. Tak naprawdę to ja nie muszę o nic dbać na zewnątrz, bo wystarczy, że zadam swoją wibrację, a to naturalnie będzie magnetycznie przyciągało coś, co będzie mi odbijało moją rzeczywistość. Także można mieć naprawdę nieźle, że tak powiem w cudzysłowie, wyśpiewane w kontekście starania się, chcieństwa, zmieniania czegokolwiek na zewnątrz. Bo kiedy w rdzeniu wiemy, że to, jak wibrujemy, to to magnetycznie nam wibruje, przyciągamy, no to to jest taka oczywista oczywistość. No ale czasami przyciągamy rzeczy, których stwierdzamy, że tego nie mamy w sobie, no i zaczynamy walczyć i rozkminiać, a rozkminiając przyciągamy tego więcej i tak dalej. No w ogóle jest teatr tej ziemi. Ale nie o tym. I słuchajcie, jest tak, że mamy tam różnorodność wokół siebie wśród tych naszych ludzkich awatarów, które mają, tak jak nasz umysł ma mieć swoją rolę, tak ma to ciało, ten awatar też swoją rolę. Do tego, żeby się wyrażać. Jeżeli umysł nas kontrolujący, bo on ma tendencję do tego, żeby właśnie zapewnić sobie bezpieczeństwo, żeby ogarnąć, policzyć wszystkie ziarenka. Coś jak sztuczna inteligencja, ale o tym mówiłem w innym nagraniu. Zostawiamy to. W każdym razie ta tendencja jest do tego, żeby kontrolować i to płynie z naszego umysłu. Z tego rdzenia uczucia jestem nie ma czegoś takiego. To ten rdzeń, to kim jesteśmy, tak naprawdę ma, chce, czy to naturalnie płynie, przejawia się przez to, jak my się rozluźniamy w ciele, rozluźniamy w umyśle i wtedy się przejawia prawda tego, kim jesteśmy. I w takiej drodze jesteśmy, że rozluźniamy się, puszczamy te swoje lęki, które nas kontrolują, a które są generowane przez nasz ego umysł. Lęki, bym powiedział w takim fundamentalnym znaczeniu, lęki przed, bym powiedział, jak to ująć, że jesteśmy zagrożeni energetycznie.
My idziemy z taką drogą, że w tym rdzeniu jesteśmy niezależni energetycznie. Im bardziej wchodzimy w las i w ten ego umysł, to uzależniamy się, przywiązujemy się energetycznie do pewnych rzeczy, czy do pewnych zasad funkcjonowania. I to nas krępuje. I tak naprawdę droga polega od tym, od zależności energetycznej do tego swojego rdzennego bycia, które jest niezależne energetycznie. Dobra. I teraz dochodzimy do tego czegoś, co zacząłem mówić o tych różnych rasach. No i dobrze. Przykładowo przeskakujemy i istoty, które wyszły z tych awatarów, przeszły do innego, bym powiedział, wymiaru i no po prostu zmarły. Świat ludzi, którzy są po tej drugiej stronie. Tych istot, które były w ciałach i tak naprawdę jak ktoś zajmuje się spirytyzmem, czy ma w jakimś tam zakresie zdolność kontaktowania się z duchami, to też zobaczy, że tam <laughs> jest tak samo, tylko nie jest w ciele fizycznym. Że mogą przyjść takie istoty, które się tak ładnie mienią, a potem okazują się niezłym bajzlem, czy niezłą chęcią takiego przyczepienia energetycznego, a inne są po prostu w swoim byciu, można powiedzieć, rozluźniające, wolne i niezależne energetycznie. No to do tego się sprowadza. Także charakterki, jakie widzimy wśród ludzi tutaj fizycznych, to widzimy też je wśród duchów ludzi zmarłych. Oczywiście to są tam różne etapy, ale w tym zakresie, tak mówiąc bardzo ogólnie, bo to jest nie takie proste w kilku słowach, by to przedstawić, ale tak to mniej więcej wygląda. Dla mnie, z mojej perspektywy. I teraz zahaczając o te wszystkie inne rasy, czy jest kolor ciała niebieski, jest bardziej eteryczny, czy jest bardziej wygląd gadzi, bardziej jakiś tam wodno-rybny, czy jeszcze inny, no tego jest dużo. To powiem wam, że jest też to samo. Tak jak w świecie ludzi możemy spotkać przykładowo, to jest taki fajny przykład, jest grupa jakaś, która połączona jest, załóżmy, nie wiem, bioenergoterapią, radiestezją, czy jakąś religią, czy jakimś widzeniem na życie, to i tam znajdziemy i takich, i takich, tych, którzy zaciskają, tych, którzy rozluźniają, tych, którzy manipulują, tych, którzy kontrolują, czy dają przestrzeń.
Tu i tu. Oni mają w sobie drogę i proces rozwijania się od zależności energetycznej do niezależności energetycznej. To jest ten kierunek. I tak samo jest wśród tych ras, że możemy tam spotkać istoty, które będą chciały czerpać z nas energię, a będą istoty, które będą miały swoje podejście takie wspierające, byśmy mogli wzrastać w tej niezależności. Chociaż powiem wam, że są też rasy, które mają w sobie taką rolę, że one powstały w zależności energetycznej i chcą w swoim działaniu tylko kontrolować i czerpać energię. Widzicie, to jest niesamowite, że gdy spotkamy się z kimkolwiek, kto ma w sobie tendencje takie uzależniające, takie przywiązujące, takie, że energetycznie chce się karmić. Ja nie mówię o, wiecie, są takie słowa, te wampiry energetyczne, to w ogóle jest <laughs> jeszcze bardziej lękowe jakieś sformułowania, które tylko potem ochrona, ochrona, ochrona i to w ogóle jest każda sytuacja, gdzie ktoś na przykład tą energię chce czerpać od nas, to on przychodzi jako nauczyciel do nas, by nam pokazać nasze furtki. Gdzie my w tej swojej dezintegracji, czy w jakimś tam zapętleniu, czy w jakimś mylnym myśleniu o życiu gdzieś tam jesteśmy. No i są pewne furtki, że jeżeli coś takiego się dzieje, to po prostu ta istota przychodzi tylko do nas po to, żeby nam pokazać te furtki. A my możemy ją wykorzystać, tak mówiąc brutalnie, do tego, żeby okej, tu gdzieś w swoim patrzeniu, w swoim emocjonalnym reagowaniu są takie furtki, gdzie tam możemy pięknie się podłączyć i doić energię. Więc wszystkie te istoty, cokolwiek, gdziekolwiek, z kimkolwiek się spotykamy, czy w wymiarze fizycznym, czy w wymiarze niefizycznym, czy z różnych ras, tam nie ma zagrożenia, tam nie ma nic, co by miało nas zniszczyć, stłamsić i pozbawić nas wolnej woli i samostanowienia. Wszelkiego rodzaju te takie jakieś zapętlenia, to manipulowania kogokolwiek są rodzajem, no właśnie, gry, która Jest rodzajem wyzwania dla nas, byśmy rozszerzali się, rozwijali, odkrywali swoją, można powiedzieć, niezależność energetyczną. Nie umiem spojrzeć na te sytuacje w takim sensie, że one są dla mnie zagrożeniem, czy coś się dzieje niefajnego w przestrzeni. Po prostu to już z mojej esencji taka narracja nie istnieje. Widzę trudne sytuacje, ale one same w sobie mogą być czymś, co będzie mnie zgniatać i cały czas mnie asekurować w życiu i mnie oddalać od życia i w sensie takim, że będę sztywniał, kostniał i w światopoglądzie jakimś się uzależniał energetycznie, czy obudowywał się. Albo te sytuacje mogę wykorzystać do tego, że one stymulują mnie do tego, by być jak woda. By ta energia, która jest jak woda płynąca, by ona płynęła w taki sposób, że dzięki temu ja jeszcze bardziej się rozwijam, rozszerzam. Czyli każda trudna sytuacja, każde trudne spotkanie jest cudownym spotkaniem, które chce, byśmy, można powiedzieć, rozkwitli bardziej, rozszerzyli się bardziej. Nie obudowali się murem, ale z tych doświadczeń zasiali piękne kwiaty w swoim ogrodzie. No i tak mi się chciało to powiedzieć, więc tak w ramach refleksji leśnej najlepszego dla Was. Hej.